Anna Woźniak, dyżurny synoptyk Centralnego Biura Prognoz Meteorologicznych IMGW. Dzień dobry. Dzisiaj Polska jest w obszarze lekko podwyższonego ciśnienia. Napłynęło do nas już nieco chłodniejsze powietrze polarne morskie. Na południu Polski nadal oddziałuje strefa pofalowanego frontu atmosferycznego, a na najbliższe godziny spodziewamy się wkroczenia od zachodu kolejnej zatoki niżowej związanej z niżem z nadmorza północnego z układem frontów. Ten układ frontów będzie kształtował pogodę na znacznym obszarze kraju, szczególnie najbliższej nocy oraz jutro w ciągu dnia. Już dzisiaj odczuwamy wyraźne ochłodzenie. Temperatura maksymalna wynosi dzisiaj od 7 stopni na wybrzeżu, około 10 w centrum, do 18 na krańcach południowych, szczególnie w rejonach podgórskich Karpat. Opady deszczu najsilniejsze będą występować nadal na południu Polski. Tam wciąż możliwe sumy do 10-15 mm. Możliwe są także burze z porywami wiatru do 70 km na godzinę z małym gradem oraz opadami krupy. Opady przelotne mogą się pojawić także w najbliższych godzinach w zachodniej części Polski. Jedynie na północnym wschodzie oraz w centrum wciąż większe przejaśnienia oraz rozpogodzenia. Wiatr słaby i umiarkowany, tylko na wschodzie okresami porywisty, zwykle z kierunków zachodnich, tylko na południu północno-wschodnim. Ze względu na prognozowane na najbliższą noc groźne zjawiska oraz już występujące dzisiaj w ciągu dnia silniejsze opady na południu, obowiązują ostrzeżenia meteorologiczne. Na południu obowiązują ostrzeżenia ze stopniem pierwszym na burze, których ważność będzie się kończyła w godzinach wieczornych, natomiast dla południowych powiatów województwa podkarpackiego oraz krańców południowo-wschodnich Małopolskiego ostrzeżenie na silny deszcz z burzami jest z ważnością do jutra do godzin porannych. Tam prognozuje się intensywne opady deszczu oraz okresami burze, które będą mogły dawać sumy opadów nawet do 40 mm. Najbliższej nocy spodziewamy się gwałtownych zjawisk na zachodzie Polski i tam zostało wydane ostrzeżenie na burze ze stopniem pierwszym, którym będą mogły towarzyszyć porywy wiatru nawet do 80-85 km na godzinę, związane właśnie z tym nadciągającym chłodnym frontem atmosferycznym. Najbliższej nocy oprócz tej strefy blisko niżu na północnym zachodzie, gdzie opady mogą sięgać 20 mm. Silnie popada nadal na południowym wschodzie, tam nadal na krańcach tych południowo-wschodnich opady do 15-20 mm, możliwe także burze. Wysoko w górach pojawią się opady deszczu ze śniegiem oraz śniegu. Niewykluczone, że przelotny śnieg popada także na krańcach północno-zachodnich przejściowo. Temperatura minimalna najbliższej nocy od 1 stopnia na Suwalszczyźnie i tam możliwy spadek przy gruncie początkowo w nocy do minus 2 stopni. W centrum temperatura minimalna około 5 stopni, najcieplej 10 na południowym wschodzie. Wiatr już wyraźnie nasili się, będzie umiarkowany i dość silny, w porywach do 55-60 km na godzinę, na wybrzeżu nawet do 65 km na godzinę. Podkreślam, że na zachodzie w trakcie burz niewykluczone porywy do 85 km na godzinę. Jutro w ciągu dnia układ tego frontu odsunie się już wyraźnie poza granice Polski, ale w tej chłodniejszej, świeżej masie powietrza nadal będą występować przelotne opady deszczu oraz burze. Szczególnie dużo opadów nadal będziemy mieli na północy Polski. Tam wciąż możliwe sumy do 10-15 mm. W burzach porywy wiatru do 70-75 km na godzinę. Silniejsze opady wciąż na krańcach południowo-wschodnich, możliwa suma do 15 mm. Temperatura maksymalna wyniesie od 6 stopni na wybrzeżu do 12 na południowym wschodzie oraz zachodzie kraju. Wiatr będzie nadal umiarkowany i dość silny w porywach do 60-65 km na godzinę, zwykle z kierunków zachodnich na krańcach północno-zachodnich skręcający stopniowo na północny. W ciągu dnia i w ciągu tego wyraźnego stopniowego ochłodzenia w rejonach podgórskich oraz w górach przelotne opady deszczu ze śniegiem oraz śniegu. Kolejna noc jeszcze chłodniejsza, większe przejaśnienia i rozpogodzenia, głównie na południu, południowym wschodzie Polski. Tam mogą się pojawić lokalne mgły ograniczające widzialność do 500 metrów. Natomiast na pozostałym obszarze kraju zachmurzenie duże, z okresowymi większymi przejaśnieniami, możliwe przelotne opady deszczu, na północy także deszczu ze śniegiem. Przelotny deszcz ze śniegiem niewykluczony także w rejonach podgórskich Sudetów, wysoko w Sudetach śnieg. Temperatura minimalna od 0 stopni na Podlasiu oraz na Lubelszczyźnie, tam przy gruncie możliwy spadek lokalnie do minus 3 stopni. Około zera także na Mazowszu.
Najcieplej do 4 stopni na zachodzie i na południu Polski. Wiatr słaby i umiarkowany, zwykle z kierunków północnych, tylko na południu jeszcze zachodni. W środę Polska znajdzie się już pod wpływem słabego wyżu, jednak nadal będzie dominował napływ chłodnego powietrza z północy. Spodziewamy się, że w tej chłodnej i niestabilnej masie powietrza będą występować przelotne opady deszczu, na północy także deszczu ze śniegiem, przejściowo być może mokrego śniegu. Możliwe są także burze z opadami krupy śnieżnej bądź małego gradu. Na południu w wyższych partiach terenu deszcz ze śniegiem, wysoko w górach śnieg. Temperatura maksymalna wyniesie od 5 stopni na wybrzeżu, około 9 w centrum, do 11 na południu. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, zwykle północno-zachodni. Kolejne dni nadal z wizją wyraźnego ochłodzenia. Nieznacznie ociepli się na zachodzie Polski, jednak będzie to dosyć przejściowe w weekend. Niestety najbliższe noce z przymrozkami, jak na razie najchłodniejsza noc zapowiada się na zachodzie ze środy na czwartek, natomiast na wschodzie z czwartku na piątek oraz z piątku na sobotę. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała w weekend. Jakakolwiek wizja wyraźniejszego ocieplenia jest widoczna dopiero na kolejny weekend. Te najbliższe dni także stosunkowo deszczowe. Nie wykluczamy, że na północy będzie padał przejściowo deszcz ze śniegiem. W górach w najbliższych dniach będzie padał śnieg.